Moje ukochane dziecko, pragniesz usłyszeć moje słowa, moje wskazówki, ale często życie wydaje się zbyt głośne, zbyt chaotyczne, aby dostrzec moją obecność. Moje znaki są subtelne, ale prawdziwe. Chcę, abyś je rozpoznał. Dziś opowiem Ci o 5 sposobach, przez które próbuję do Ciebie przemawiać. Otwórz swoje serce i pozwól, aby moje słowa wniknęły głęboko w Twoją duszę. Ja jestem zawsze przy Tobie, blisko, przemawiając do Twojego serca, prowadząc Cię nawet wtedy, gdy wydaje Ci się, że mnie nie słyszysz. Znak pierwszy. Niezwykłe okoliczności. Czy zauważyłeś, jak czasem wszystko w Twoim życiu zaczyna się układać w niespodziewany sposób? Kiedy sytuacje, które wydawały się trudne, nagle rozwiązują się same. Kiedy to, czego najbardziej pragnąłeś, przychodzi do Ciebie w najmniej oczekiwany sposób. Te niezwykłe okoliczności to ja działający w Twoim życiu. Czasami mówię do Ciebie nie przez słowa, ale przez wydarzenia, które układają się w taki sposób, że nie sposób tego zignorować. Może to być przypadkowe spotkanie, może to być zaskakujący rozwój sytuacji, może to być nieoczekiwane błogosławieństwo. Wszystko to są znaki mojej obecności i mojej opieki nad Tobą. Nie ma przypadków. Wszystko dzieje się z mojego planu, dla Twojego dobra. Zwracaj uwagę na te cuda codzienności, bo one są moim sposobem, aby przypomnieć Ci, że jestem tuż obok. Zasubskrybuj Pan z Wami, by dołączyć do naszej cudownej społeczności. Znak drugi. Przez innych ludzi. Moje dziecko, często myślisz, że musisz usłyszeć mój głos bezpośrednio, aby wiedzieć, że jestem z Tobą. Ale pamiętaj, że przemawiam przez tych, których stawiam na Twojej drodze. To może być przyjaciel, który w chwili zwątpienia powie Ci dokładnie to, czego potrzebujesz, lub obca osoba, która niespodziewanie okaże Ci dobroć. Czasem to przez zwykłą rozmowę usłyszysz coś, co dotknie Twojego serca i przyniesie odpowiedź na modlitwę, którą do mnie wysłałeś. Zwracaj uwagę na te chwile, kiedy ktoś mówi do Ciebie w sposób, który porusza Twoją duszę. To ja posługuję się innymi, aby przemawiać do Ciebie, abyś wiedział, że nie jesteś sam. Każde spotkanie, każde słowo, które trafia głęboko w Twoje serce, może być moim znakiem dla Ciebie. Znak trzeci. Wewnętrzny pokój i ukojenie. Znasz te chwile, kiedy wszystko wokół Ciebie wydaje się walić, kiedy chaos i niepokój przenikają Twoje życie? A mimo to, w najgłębszym momencie czujesz dziwny, niewytłumaczalny spokój. To ja, Twój Bóg, przemawiam do Ciebie przez ten pokój, który pochodzi nie z tego świata. Kiedy otaczasz się moją obecnością, gdy szukasz mnie w modlitwie lub ciszy serca, daję Ci ukojenie, które przekracza wszelkie zrozumienie. Ten pokój jest moim darem dla Ciebie, abyś wiedział, że jestem z Tobą, nawet w najtrudniejszych chwilach.
Zawsze, gdy serce wypełnia się spokojem w momencie chaosu, możesz być pewien, że to ja do ciebie mówię. Trwaj w tym spokoju, bo on jest znakiem mojej bliskości. Znak czwarty. Twoje sumienie. Twoje serce, moje dziecko, jest miejscem, gdzie zawsze mogę się z tobą spotkać. Twoje sumienie, ten wewnętrzny głos, który przynagla cię do czynienia dobra i unikania zła, jest moim darem dla ciebie. Kiedy stoisz przed wyborem, a twoje sumienie podpowiada ci, co jest słuszne, co powinieneś zrobić, to ja do ciebie mówię. Każde uczucie niepokoju, gdy zbliżasz się do czegoś, co nie jest zgodne z moją wolą, jest sygnałem, że próbuję cię chronić. I każda chwila, w której czujesz radość i pokój po dobrym uczynku, to znak, że podążyłeś moją ścieżką. Słuchaj tego głosu w swoim wnętrzu, bo to ja nim przemawiam. Sumienie jest twoim kompasem, który prowadzi cię ku mojej woli. Znak piąty. Przez Słowo Boże. Moje Słowo, które zostało zapisane w Piśmie Świętym, jest jedną z najpotężniejszych dróg, przez które do ciebie przemawiam. Kiedy otwierasz Biblię, nie czytasz tylko historii z przeszłości, to ja mówię do ciebie bezpośrednio. Każdy werset, każda strona może być moją odpowiedzią na twoje najgłębsze pytania. Jeśli zastanawiasz się nad swoim życiem, swoją drogą, sięgnij po moje słowo. Często w tych chwilach, gdy czytasz Pismo, nagle odkrywasz, że to, co właśnie przeczytałeś, doskonale odnosi się do twojej obecnej sytuacji. To nie jest przypadek. To ja kieruję twoje oczy na te wersety, aby dać ci odpowiedzi, których szukasz. Moje słowo jest żywe i działa. Przynosi światło tam, gdzie jest ciemność, i mądrość tam, gdzie jest zamęt. Moje dziecko, zawsze jestem przy tobie. Nigdy cię nie opuszczam, nawet wtedy, gdy wydaje ci się, że mnie nie słyszysz. Przemawiam do ciebie na wiele sposobów. Przez pokój, który wypełnia twoje serce, przez innych ludzi, przez twoje sumienie, przez moje słowo i przez niezwykłe wydarzenia w twoim życiu. Moje znaki są wszędzie wokół ciebie. Otwórz swoje serce, bądź uważny, a usłyszysz mój głos. Ja zawsze cię kocham i zawsze jestem tu, aby cię prowadzić. Amen.